Nie grzyby, ogólnie rzeczy, które leczą.
Oj! O!
Dobra, zaraz dzień.
Ręce widzę!
O, już dzień. Kurczę, gwiazdka mi przed nosem zniknęła. Ile masz gwiazdek?
Dwie.
Wiesz, że gdybym zebrał tą gwiazdkę, byś mógł już manę mieć.
Dobra, tam. O, tutaj z banuszki zbiją.
Nie, to jest bieg.
Tu masz kopra.
Widzę. Jak znajdziesz jakąś pajęczynę, to wiesz, wykop. Bo jest mi potrzebna do mojego misternego planu. Niektórzy już powinni się raczej domyśleć, o co mi chodzi, ale...
Ale ja się nie domyślę.
<laughs> Niestety, przepraszam. Hmm.
U! A, wpadłem na... Na slajma i nic nie widzę.
Hmm. Gdzie ja to mam?
Oj, robal leci.
Już do ciebie biegnę. Hmm.
Bo nie mam czym się posadzić, chyba że kaktusem.
A tam jest iron! Boże, człowiek, czemu ty to wszystko omijasz?
Bo nie lubię tego kopać.
Wiem, że nie lubisz.
No, jak ja mam teraz tam wejść?
Twój problem, nie wiem nawet, gdzie ty jesteś. Hm. Będę się z ciebie śmiać.
Oj.
Hmm.
No.
Wow.
Zwalił.
Tu mamy slimes. Wow. O, też tego nie zbieram.
A tam dwa slajmy.
Albo... Hmm. Iron to bym zebrał.
Ginę.
No tu zgiń. Przypadnij. No dobra.
No.
Masz trochę pajęczyn?
No, kurde!
Co z tym?
Cały czas się slajmy stąd zwalają. A, w końcu wyszłem.
Wyszedłem.
Oj tam, oj tam. Oj.
Hmm. Hmm. Jest za cicho.
Oj. Tu jest ten materiał dziwny, ten świecący, nie wiem jak on...
Um. Demonit?
Nie, nie, nie. Mm.
O.
To takie...
Serce. Biorę pierwsze.
Blik... Sobie serce. O, ja też mam serce.
Dobra, to ty bierzesz pierwsze, później ja biorę jeszcze dwa. Hmm.
Serce Terrarii dodają H P. Oj.
No jakby nikt nie wiedział.
No. Ej, dawaj pochodnie, bo ja mam tylko... O, glowsticki mam jeszcze.
Poczekaj, ja się tam dokopię i zobaczę, co jest w skrzynce, okej?
Mhm.
Hmm.
O, spadłem.
Spoko. No tak, bo w końcu nie można wejść przez drzwi, trzeba się wykopać. O Boże, kto to wymyślił?
Tyle.
Hmm, statuetka meduzy. Pamiętasz, jak się bawiliśmy tymi meduzami?
No.
<laughs> To było zabawne.
Myszkę zabiję. Won.
Hmm. O, super!
No.
Wiesz, co znalazłem?
Robal mnie zwalił.
Buty Hermesa plus cztery defensa.
To dobrze.
Hmm, to dobrze.
Głupi robal mnie tu wkurza.
Hmm, od czego niby one są? No, tam jest silver. No.
Mam trzydzieści H P.
Powiem ci tyle. Nie chcę tego zbierać, żeby nie było za nudno na nagraniu, ale... Hmm, potem to się może dla nas odbić. I to nie fajnie. Czemu ja wypiłem potionę? Nie wiem.
O nie, wpadłem do wody. O nie, o nie, o nie. O nie.
Hmm. You has been slain.
Nie!
<laughs> Wiedzia! O Boże.
Bez komentarza.
Po prostu. Wow, ile slime'ów się narobiło. Ja stąd uciekam. Ha, zbiorę twoje pieniądze. Wow! Aha. Nieważne. Nic się nie stało. Nie, nie, nie. Proszę. Proszę. Zostawcie mnie. Nie, zostaw. Ja nie chcę.
U.
Chodź do mnie tutaj szybko, proszę ciebie.
Tuli. Um,
Aha, dobra, ty jesteś tam.
dwa tysiące stóp.
Hmm. Znalazłem jakiś sposób na slime. O, bo zobacz, ile ich tutaj jest. Wow.
Da choć jakiś domek zrobić.
Nie, obok korupcji zrobimy.
Czemu?
No, zobaczysz. Ja cię wytłumaczę.
Nie chcę mieć domku obok korupcji.
Wiem, że nie chcesz, ale to jest naprawdę świetna rzecz. Muszę przyznać. Też na początku myślałem, że to głupota, ale jednak to się sprawdza.
Biegnę szukać korupcji.
No to szukaj. Masz trochę tego? Mm, pajęczyn?
Nie.
Hmm.
O, fioletowy slime.
Aha, i jeszcze żeby nie było, my gramy na poziomie softcore, czyli wypadają nam tylko pieniądze, gdy zginiemy.
No i dobrze.
No. Według mnie to tryby hardcore... Mm, medium core? Nie pamiętam, jak ten drugi się nazywał. E, są bez sensu. Terraria jest taką grą, gdzie można na takich trybach się bawić. Minecraft to ja rozumiem, bo tam zginiesz, to nic praktycznie nie tracisz, bo tam nie ma jakichś legendarnych przedmiotów, ale... <coughs> Przepraszam. Yy, Terraria ich jest za dużo, po prostu są za rzadkie, żeby je tracić. W taki sposób przez zgnięcie jakieś. Chyba znalazłem następną jaskinię. Bardzo przyjemnie.
A ja zapylam i rozwalam slajmy.
Mhm.
O, twój nagrobek. Oj, bumerang wyrzuciłem. A muszę za to Q ustawić jako hak. Potem.
Nie masz jeszcze haka. Więc po co ci to?
No to potem.
Mhm, ale to po co? Chyba wiem, co zrobię. Pierwszy hak jest mój, ja zajmuję sobie. Ja. Yeah.
Nie.
Tak.
To sobie ostatnio rezerwowałeś.
Przepraszam, ale za późno.
Uf. O, jaskinia i ten, ten, ten glut, co strzela tym piaskiem.
Mhm. To nie jest glut, to jest... Sam nie wiem co.
No, <laughs> nie zabiję.
Zrobiło się nagle ciemno po lewej stronie. Boję się coś... Co się, co się dzieje, co?
Ja już jestem przy tej jaskini, gdzie ty weszłeś, to idę dalej.
Okej. Wszedłem.
Co ty weszłeś? Wszedłeś. No, jeden kij.
Nieprawda.
Sam nie ogarniam, jak to się mówi.
Hmm. trzydzieści pięć pajęczyn.
On!
No, nie ma się coś wspinać tutaj. Może błota?
On! Dobra.
Bo no, naprawdę ładną rudę żelazo.
O, koper.
Uff, i mam pułapkę na oku. Hmm. A okaże się, że jest wszystko źle i nie udało mi się nic z tego nagrać.
O nie, nie.
Co ty robisz?
Biegnę przed siebie. Pajęczyna!
Szukasz korupcji?
Dużo pajęczyny. No. Dużo pajęczyny. Chyba wejdę do cave'a. Tego, bo kusi mnie.
Hm. To niech cię nie skusi, <laughs> hehehe.
Nawet kuferek jest. Dobra, mam czterdzieści, pięćdziesiąt pięć pajęczyny. A drugi bumerang będzie dla ciebie.
Hmm, Adrian? Hmm.
Tak, drewniany.
Zało- Widziałem tą pułapkę, ale w nią wszedłem jak głupi. O Boże. Zapomniałem o niej. <laughs> Czemu ja? Weź, zaloguj się i wyloguj z serwera.
Bo nie ja.
Tak, bo można tak robić, wtedy znajdujemy się na spawnie. I chodź w lewo, może tam będzie szybciej korupcja.
Czekaj.
Może będzie tak jak wcześniej mieliśmy.
To jest serwa, a nie. Dobra, nieważne.
Może będzie tak jak wcześniej mieliśmy, czyli że wszystko po lewej stronie.
Czekaj. Czy tutaj wejdę? Coś tu jest.
O Boże, czemu ja?
Bo nie ja.
Hm. No bo nie ty. Blue Team, pamiętaj.
Dzień dobry. Przyrzekaj na mnie.
Hm. Nie porzekam na siebie, bo nie wiem, co to znaczy.
O, to jest ruda.
To się cieszę.
Żelaza czy czegoś tam. Ale to jest drzewo, dobra. Nie. Słoneczniki ominąłeś.
Hm. Drzewo wyrosło na żelazie. No to kurczę, dzięki.
Panek. No. Jak ja tam nie wskoczę, to się wkurzę. O.
Hm.
Tam, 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 tam. Giń. Giń. Masz pochodnie? A ja mam jakąś.
Ojejku, czekaj chwilę. Przepraszam za to. Muszę